Montaż filmowy. Dla jednych jedno kliknięcie myszki, a dla montażystów długi i wymagający proces. Co prawda nie da się jednym kliknięciem zmontować filmu, ale mogę pokazać Wam kilka sposobów, które kompletnie mogą odmienić Wasz sposób pracy. W tym filmie chciałbym podzielić się z Wami kilkoma sposobami, które odkryłem przez ostatnie dziesięć lat, że mogą przyspieszyć ten montaż. Zapomnijcie o marudzeniu o długich montażach, dzisiaj wchodzimy na wyższy poziom. Zacznijmy od sprzętu, czyli laptopa z wydajnym procesorem nowej generacji Intel Core Ultra. Dzięki niemu możecie edytować filmy z płynnym podglądem, przede wszystkim bez lagów, z czym akurat często się spotykamy. Co najważniejsze, szybszy render filmów. Szybkie renderowanie to kluczowa sprawa dla każdego montażysty, a praca na tym procesorze pozwala przyspieszyć ten proces. Intel dokonał pewnego rebrandingu. Mianowicie zamiast Core trzy, pięć i siedem mamy teraz Core Ultra pięć, siedem i dziewięć. Im wyższy numer, tym oczywiście mocniejszy procesor. W laptopie, który mam tutaj, jest to Asus ZenBook czternaście O L E D, znajduje się procesor Ultra Core siedem sto pięćdziesiąt pięć H. Jest to procesor szesnastordzeniowy, a nowa karta graficzna Intel Arc wyposażona jest w osiem rdzeni X E. Co równie ciekawe, to wsparcie kodowania i dekodowania A V jeden, co wcześniej było dostępne tylko na nielicznych kartach graficznych. A V jeden to kodek znacznie bardziej wydajny niż H dwieście sześćdziesiąt cztery, co akurat jest istotne dla montażystów filmowych. Dzięki wsparciu A I w tym procesorze będziecie mogli szybciej generować obrazy na przykład w Photoshopie. Przyspieszenie A I, które otrzymujemy dzięki tej dedykowanej jednostce N P U, sprawia, że zadania związane z A I są znacznie szybsze i bardziej wydajne. Te procesory efektywnie współpracują z jednostkami centralnymi, graficznymi oraz przetwarzania neuronowego, dostosowując dynamicznie ich działanie do aktualnych potrzeb użytkownika. To oznacza, że system inteligentnie dostosowuje się do różnych wymagań w danym momencie. Dodatkowo wielu producentów specjalizujących się w oprogramowaniach dotyczących grafiki, wideo czy innych dziedzin dostosowuje swoje programy, aby optymalnie działały one właśnie z procesorem Intel. Dzięki temu zapewniają one jeszcze szybszą pracę przy użyciu tych procesorów, co przekłada się na zwiększoną wydajność i płynność działania. I tak się składa, że jednym z tych producentów jest Adobe, więc jeżeli korzystacie z tego pakietu, to z tym procesorem będziecie mogli cieszyć się o czterdzieści procent lepszą wydajnością w porównaniu z konkurencją. Czas przejść do kluczowego elementu, który często jest pomijany na etapach montażu, czyli odpowiedniego zarządzania materiałem. Właściwie uporządkowywanie swoich zasobów to klucz do błyskawicznego montażu. Warto stworzyć sobie w tym celu szablonowy folder, na przykład na pulpicie, który będziecie kopiować przy każdym rozpoczęciu nowego projektu. W takim folderze utwórz podział na rodzaj plików, z których korzystasz podczas pracy. W moim przypadku jest to materiał filmowy, muzyka, pliki projektowe, efekty dźwiękowe, efekty wizualne, wstawki oraz miniaturka. Chcąc dodać jakiś plik z komputera do programu montażowego, nie muszę już przeklikiwać folderów i głowić się, w którym miejscu go zapisałem, albo jak się nazywa. Długofalowo takie uporządkowywanie plików pozwala zaoszczędzić mnóstwa czasu. Wiesz, jaki jest sposób na montowanie dziesięć razy wolniej? Ano, pobieranie i korzystanie z różnych template'ów, efektów dźwiękowych, muzyki w każdym nowym filmie z nowych elementów. Oczywiście warto jest mieć swój styl, aby ludzie mogli rozpoznawać Twój kanał albo Twój montaż, ale nie tylko o to chodzi, nie? Jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z montażem, to niestety, ale ten etap jest nie do pominięcia. Ale jeśli szukasz rozwiązań, które mogą przyspieszyć Twoją pracę, poświęć czas na zebranie tych wszystkich zasobów, które będziesz używać w kolejnych filmach i staraj się od tego nie odbiegać, pobierając kolejne to kolejne nowe rzeczy. Po ukończeniu danego projektu wybieram elementy, które uznam za uniwersalne i być może wykorzystam je przy kolejnym projekcie.
Więc zapisuję je w folderze głównym, który również jest podzielony na podfoldery. Taki domyślny folder zalecam tutaj w zakładkach szybkiego dostępu i zaglądać do niego przy każdym kolejnym filmie. Zamiast spędzać dziesiątki minut na przeglądaniu internetu, tylko po to, żeby znaleźć tą jedną rzecz, która Ci się spodoba. A to zawsze wiąże się z ryzykiem, że szukając danej rzeczy, zaczniesz rozpraszać się powiadomieniami czy też reklamami. Nawet nie zauważysz, kiedy z etapu szukania animacji do Twojego filmu zaczniesz zamawiać laptopa z nowym procesorem Intel Core Ultra, bo zobaczyłeś, że akurat odbywa się akcja promocyjna w jednym ze sklepów, które biorą udział w tej akcji, a do tego zakupu zachęcił Cię fakt, że gratis możesz otrzymać głośnik J B L Flip sześć o wartości czterystu siedemdziesięciu dziewięciu złotych, a Ty już właściwie zdążyłeś zapomnieć, czego szukałeś na początku. Posiadając główny folder z Twoją własną bazą elementów do filmu, istnieje szansa, że to, czego szukasz, znajduje się właśnie tam. Akurat ta oferta, o której wspomniałem wcześniej, jest na tyle atrakcyjna, że w drodze wyjątku można przerwać poszukiwania animacji, a szczególnie, że akcja trwa tylko do piętnastego stycznia. Na laptopie możecie pracować dosłownie wszędzie, przy biurku, na kanapie, na schodach, na upartego, nawet w wannie. Od trzech lat prywatnie korzystam tylko i wyłącznie z laptopa. Ze względu na dużą mobilność i przyznam szczerze, że jest to dla mnie duży komfort. Na przykład gdy potrzebuję zmontować coś na szybko, ale moja stacja robocza znajduje się w firmie, a ja w tym czasie jestem w domu. Zamiast tracić trzydzieści minut na dojazd, po prostu biorę sprzęt, odpalam laptopa, program do montażu i działam. Zdarza mi się również pracować w trakcie podróży, czy to pociągiem, czy to samolotem, czy nawet w samochodzie, tylko jako pasażer, nie? <laughs> Widzisz te wszystkie monitory za mną? W Thunderze korzystamy albo z monitorów ultrawide, albo z podwójnych dwudziestosiedmiocalowych. I to nie tylko dlatego, że są duże i wyglądają fajnie, tylko faktycznie one wpływają na produktywność i szybkość edycji filmów. Ja akurat montuję filmy na monitorze ultrawide, który ma trzydzieści dwa cale i co prawda kiedyś pracowałem na dwóch monitorach, ale jakoś przekonałem się do jednego i jest to teraz dla mnie najwygodniejsze. W przyszłości chciałbym stworzyć studio, które mogłoby się składać nawet z czterech monitorów, ale na ten moment po prostu jestem zbyt skąpy i leniwy, żeby coś zmienić. Większa przestrzeń na monitorach pozwala podczas edycji odpalić sobie na przykład zarówno program do montażu i scenariusz na drugim ekranie, albo otwarte przeglądarki lub materiał w folderach. W takiej konfiguracji można przerzucać pliki bez konieczności przełączania się między okienkami. Zintegrowana karta graficzna w tym procesorze Intel Core Ultra bez problemu daje radę z dwoma dodatkowymi monitorami i myślę, że dzięki nim oszczędzam łącznie jakieś dziesięć do piętnastu procent czasu. Swoją drogą jest to także korzystne dla zdrowia. Patrzenie po oddalonych punktach dwóch ekranów lub jednego dużego sprawia, że twoje oczy jakby podróżują dalej, a twoja głowa cały czas jest w ruchu, więc nie siedzisz dokładnie w tej samej jednej pozycji przez kilka godzin. Następna rzecz to eliminacja rozproszeń. Kiedy jesteś skupiony na edycji filmu, a po chwili zadzwoni telefon lub sprawdzisz maila, bo otrzymałeś powiadomienie, które wygaśnie za dwadzieścia cztery godziny, potrzebujesz w takiej sytuacji około piętnastu minut, aby wrócić do tej samej strefy produktywności co wcześniej. Warto więc skonfigurować swój telefon tak, aby w konkretnych godzinach te powiadomienia po prostu nie przychodziły. I polecam także, jeżeli macie taką możliwość, wyłączyć z okienka przeglądarki pocztę elektroniczną. Nieraz przyłapałem się na tym, że przeszukując na przykład bazę muzyki, moje oko dostrzegło okienko Gmaila, które miga i krzyczy do mnie: sprawdź, kto napisał. I ja oczywiście głupi to robiłem.
<laughs> Tylko że nie kończyło się to na sprawdzeniu tej jednej wiadomości. Gwarantuję Ci, że w jednej godzinnej sesji montażowej bez rozproszeń osiągniesz więcej niż trzy godziny montażu z zakłóceniami. I to wszystko. Mam nadzieję, że te wskazówki pomogą Wam przyspieszyć proces montażu filmowego. Pamiętajcie, że nie tylko szybkość, ale też jakość jest ważna, a dzięki odpowiednim narzędziom i Waszemu podejściu możecie zwiększyć tą wydajność bez utraty kreatywności. Także życzę Wam udanych i szybkich projektów i do zobaczenia.